Idę jeszcze zobaczę, może księżyc gdzieś tam jest. Gdzieś była taka łódeczka mała dzisiaj. Taka noc. U, ale tu nie widać. Trzeba by było, może już się schował. Trzeba by było iść z tamtej strony. No nic, pójdziemy, zobaczymy. Może coś się uda znaleźć. Jakiegoś kawałek księżyca. O, już chyba zaszedł był, ale się zmył. Nie ma go. Uciekł nam księżyc. Nie ma go. Wracamy na ławeczkę. Księżyca nie ma, albo go chmury przykryły, albo zaszedł, albo nie wiem. Nawet nie wiem, w jakiej on fazie teraz jest. Ten księżyc.